Jacek Szczepkowski, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Strefy Podcastów Centrum Rozwiązań. Tytuł dzisiejszego nagrania: Znaczenie przerwy w sesji terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach. No właśnie, dylemat z przerwą czy bez przerwy. Wątpliwość, która z tym się wiąże, pojawia się na spotkaniach grup superwizyjnych czy szkoleniach i ma ona charakter cykliczny. Otóż różni terapeuci różnie do tego podchodzą. Niektórzy zdziwieniem, dlatego że nie jest to rozwiązanie, które jest praktykowane we wszystkich nurtach terapeutycznych. I rozważając tą kwestię, warto odnieść się do źródeł tego rozwiązania. Początkowo idea przerwy w trakcie sesji terapeutycznej z klientami związana była z pracą zespołową i możliwością obserwacji pracy danego terapeuty przez lustro weneckie przez innych e, współpracowników. Takie rozwiązanie charakterystyczne było dla terapeutów strukturalnych, mediolańskich czy strategicznych. Później koncept ten pojawił się w Milwaukee, czyli w Centrum Terapii Krótkoterminowej, gdzie Steve DeShazer i Sue Kimberg wraz z zespołem rozwijali nurt terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach. Systematycznie praktykowano to rozwiązanie, uznając, że ma ono sens i sprawdza się w pracy z klientami. Niewątpliwie zalety pracy zespołowej są ważne i istotne, ale aktualnie rzadko mamy taką możliwość, żeby pracować w większym zespole i poświęcać czas na wzajemną obserwację tego, co robimy w pracy klinicznej z klientami. Czasami, czy to ze względów organizacyjnych, czy właśnie czasowych, takich możliwości po prostu nie mamy. Czy biorąc pod uwagę zmianę tego kontekstu i sposobu pracy terapeutów, czy przerwa ma nadal sens? Czy przerwa ma sens wtedy, kiedy pracujemy gabinetowo indywidualnie i nie mamy możliwości owej konsultacji z zespołem? No i tutaj te dylematy i wątpliwości pojawiają się oczywiście i mogą być różne przekonania na ten temat, ale też różne formy praktyki własnej. Ja odwołam się do Eve Lipchik, która była jedną z członków tego zespołu ścisłego w Milwaukee i ona wielokrotnie wyrażała swoją opinię na ten temat, uznając, że przerwa w przeciwieństwie do pracy zespołowej nie powinna być kwestią wyborów klienta. Zatem Eve Lipchik uznaje zasadność stosowania tej przerwy w trakcie sesji terapeutycznej i podkreśla jej konstytutywny charakter dla tego modelu. Mówi również, że jeśli nie ma możliwości takiej konsultacji zespołowej, to proponuje tak zwaną przerwę mentalną. Celem tej przerwy mentalnej jest możliwość zebrania myśli terapeuty i ułożenia ich w bardziej przemyślanej, zwrotnej formie, czyli przygotowania bardziej adekwatnej informacji zwrotnej dla klientów.
Klienci oczywiście powinni być o takiej przerwie informowani na samym początku terapii, jako o jej stałym elemencie, tak żeby wiedzieli, czego mogą się spodziewać. I zwykle przyjmują taką zapowiedź dosyć dobrze i reagują na nią pozytywnie, dlatego że sugeruje ona, że są traktowani poważnie w sposób refleksyjny i w sposób taki indywidualny. Ta zapowiedź może brzmieć następująco. Chciałbym Panią poinformować, że pod koniec sesji zrobię krótką przerwę, aby przemyśleć to, o czym rozmawialiśmy i żebym mógł to podsumować i powiedzieć Pani, co o tym myślę, lub podzielić się jakimś pomysłem czy sugestią. Sformułowanie trafnej informacji zwrotnej przy jednoczesnym zaangażowaniu emocjonalnym jest znacznie dużo trudniejszym zadaniem i wymaga przeanalizowania tego, co klient myśli o swoim problemie, swoich celach, co się pojawiło na tej i ewentualnie poprzednich sesjach oraz jaka jest nasza reakcja na to, co usłyszeliśmy czy też zaobserwowaliśmy. Połączenie tych dwóch elementów, czyli i zaangażowania, i przemyślenia, jest niezwykle trudne wtedy, kiedy pozostajemy w kontakcie z klientem. Co jest pomocne zatem? Jeśli zespół jest niedostępny i pracuje indywidualnie, to najlepszym sposobem jest zmiana kontekstu, choćby odrobinę. Co to oznacza? Biorąc pod uwagę różne realia, na przykład fakt, że w gabinecie, w którym pracujemy, możemy przechowywać dokumentację innych klientów, nie wiem, nasze rzeczy osobiste i nie jest możliwe, żebyśmy opuścili ten gabinet, pozostawiając na chwilę samego klienta w nim, to ważna jest choćby ta przerwa mentalna i zmiana odrobinę kontekstu polegająca na tym, że możemy się przesiąść, możemy zmienić miejsce, siadając na chwilę przy biurku na przykład. Chodzi o tak naprawdę o przestawienie terapeuty z trybu działania na tryb refleksja-analiza. To są dwa różne doświadczenia, których efekt jest synergiczny i jak mówi i Flipcik, jest czymś więcej niż sumą prostego zestawienia tych dwóch elementów rozmowy terapeutycznej. Efekt tej synergii robi również różnicę dla klienta. Inaczej mówiąc, wydaje się, że sesja z przerwą i bez przerwy na informację zwrotną to dwa różne doświadczenia. Warto jeszcze zwrócić uwagę i powiedzieć kilka słów na temat przerwy w trakcie sesji terapeutycznej od strony właśnie potencjalnych korzyści dla klientów. Otóż ciekawym dodatkowym uzasadnieniem dla stosowania tego rozwiązania w praktyce jest odwołanie się do Miltona Ericksona i jego pięciu kroków indukcji transu.
Proces oczekiwania na terapeutę, wtedy kiedy udajemy się na przerwę, a następnie wysłuchanie tego, co ma do zaoferowania klientom, przebiega właśnie w analogiczny do tego procesu indukcji transu sposób. Po pierwsze, zwraca uwagę na to, co powie terapeuta po powrocie. Czyli przerwa i nasza nieobecność chwilowa wyostrza percepcję klienta na to, co on usłyszy po przerwie. Jest bardziej uważny na to. Po drugie, prowadzi do odprężenia, kiedy informacja zwrotna zawiera akceptację i zrozumienie. A zawiera taką akceptację i zrozumienie, tym bardziej, że informacja zwrotna, jak pamiętamy, zaczyna się od komplementów w takiej swojej strukturze, której staramy się przestrzegać w tej, w tej sesji. Czyli ma to sens i ma to znaczenie. Po trzecie, oferuje różnicę poprzez zaskoczenie, ulgę i zmianę spojrzenia przez klienta na problem, z którym przyszedł. Terapeuta w tej informacji zwrotnej proponuje i formułuje pewien inny sposób widzenia tego, z czym początkowo klient przyszedł. Sposób inny, polegający na zmianie optyki i patrzenia przez perspektywę problemów na perspektywę rozwiązań i zasobów klienta. Po czwarte wreszcie, zapewnia pewien rodzaj ciągłości, ponieważ odzwierciedla język i sposób, w jaki klient z nami współpracował w trakcie sesji. No i piąty, ostatni krok tej indukcji transu mówi o tym, że w stanie podobnym właśnie do transu klienci są bardziej otwarci na informacje. Innymi słowy, przerwa powoduje tą różnicę, która polega na tym, że klienci bardziej przyjmują informację zwrotną, którą słyszą od terapeuty. Potwierdzeniem tego jest również to, w jaki sposób klienci reagują na ten proces. Zwykle skinieniem głowy z uznaniem i potwierdzeniem tego, że to było ważne, że wysłuchali tej informacji. Podsumowując ten krótki dzisiejszy odcinek, chciałbym podkreślić, że warto robić przerwę, bo ona czyni różnicę zarówno dla terapeuty, jak i dla klienta. Jeśli ktoś z Was do tej pory nie praktykuje tego rozwiązania, zachęcam do eksperymentowania. Sami sprawdźcie, czy to ma sens. Sens dla Was, ale jak i dla Waszych klientów. To tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do zapoznania się z innymi materiałami dostępnymi na naszym kanale. Pozdrawiam i do usłyszenia.